Australijski król pająków. Stuart Douglas nie tylko hoduje i sprzedaje ptaszniki, pozyskuje także ich jad dla celów farmaceutycznych.
There's a number of procedures, but the one I like to use is the anaesthetisation and uh, electric stimulation technique.
Istnieje wiele sposobów, ja jednak wolę uśpienie i następnie delikatną stymulację elektryczną.
And I anaesthetise them with carbon dioxide.
Usypiam pająki dwutlenkiem węgla.
I find that you get a lot more uh, venom yield from that technique.
Wydzielają wtedy więcej jadu, a poza tym sama metoda jest dla nich praktycznie nieszkodliwa.
Um, and it's a lot less damaging to the spider.
Wielu ludzi po prostu przecina gruczoły jadowe.
There's a lot of people out there actually cut the glands out.
Po czymś takim pająk umiera.
And once you do that, the spider's dead, of course.
Ja hoduję pająki, więc byłaby to dla mnie zbyt kosztowna strata.
Um, my captive bred one's mainly for venom sales, so every spider I lose is a great loss to me.
Po minucie samica jest nieprzytomna, a Stuart może przystąpić do pozyskiwania jadu. Ma tylko kilka minut. Potem pająk się obudzi i raczej nie będzie w dobrym nastroju. Gruczoły pająka ułożonego na specjalnie w tym celu wykonanej kołysce są stymulowane delikatnym prądem elektrycznym. Pod jego wpływem po chwili pojawia się jad. Ptaszniki doskonaliły swój jad przez miliony lat, długo przed pojawieniem się dinozaurów. Jego składniki mogą pomóc w rozwoju medycyny. Na razie jednak to zaledwie badania wstępne.
There's a lot of problems with uh, venom collection, the slightest grain or hair in there, or sometimes the fang actually chips a little piece off it and gets contaminated.
Z pozyskiwaniem jadu wiąże się sporo problemów. Najmniejsze ziarenko piasku, włosek czy inny paproch oznaczają nieodwracalne zanieczyszczenie.
So there's a lot of little tricks to it. It's not as easy as you make out, yeah.
Istnieją różne sposoby, ale żaden nie jest łatwy.
But my company is uh, very confident that we, we will be finding something in the venom that we supply.
Jestem jednak pewien, że koncern, z którym współpracuję, znajdzie w jadzie coś wartościowego.
Um, how long it takes and, and, and whether it'll actually be happen, you know, is up to the animals.
Kiedy i co to będzie? To już zależy od pająków. Medyczną analizą pajęczych toksyn zajmuje się doktor David Wilson z koncernu farmaceutycznego Xenom.
Venoms offer a huge library of natural components that scientists couldn't really dream up.
Jad pająka zawiera składniki, o jakich do niedawna naukowcy mogli tylko pomarzyć. Jad ptaszników jest zabójczy dla małych ssaków. Ukąszony przez pająka pies zdycha w ciągu trzydziestu minut. Mimo potocznego mniemania ludzie nie muszą czuć się zagrożeni.
We don't really know yet whether Australian tarantulas are all that dangerous to humans.
Tak naprawdę nie wiemy, czy jakieś australijskie ptaszniki rzeczywiście są groźne dla człowieka.
We do know that they do cause periods of vomiting over several hours.
Wiemy, że ich ukąszenie wywołuje nudności i wymioty.
Nobody's died yet, but there are so many species that just haven't been characterised yet that we really can't answer that question.
Ale jak do tej pory nikt jeszcze nie umarł. Istnieje jednak wiele niezidentyfikowanych jeszcze gatunków, więc ta kwestia wciąż pozostaje otwarta. Doktor Wilson bada jad pająków w kontekście prac nad nowym środkiem przeciwbólowym pomocnym w leczeniu raka czy AIDS bez ryzyka uzależnienia czy wytworzenia tolerancji na lek.
Taki środek mógłby zastąpić morfinę. Zespół badawczy Ksenomu jest jedynym, który prowadzi badania nad toksynami w jadzie australijskich ptaszników. Wykorzystując jad gatunków południowoamerykańskich, naukowcy ze Stanów Zjednoczonych stworzyli nowy lek na schorzenia serca. Podobne badania prowadzą też Chińczycy. Zamiast nam zagrażać, ptaszniki mogą więc nam pomóc. W lasach tropikalnej północy kryją się nieznane gatunki australijskich ptaszników. Są bardzo zróżnicowane. Niektóre osiągają rozmiary dłoni, inne zmieściłyby się w pudełku zapałek. Żaden z nich nie otrzymał jeszcze naukowej nazwy. Doktorzy Raven i Bear rozpoczynają więc ostatni etap swoich poszukiwań. Mokra ściółka poważnie utrudnia zauważenie pająka.
Here. Just grab hold of this big one here when you go down, it's very slippery here.
It's quite, yeah, it's quite slippery.
There's a big wait a while here, so yeah, just be careful. Lots of sharp vines here.
Maybe there's something.
Tropikalne ptaszniki wypracowały własne metody ukrywania się. Mogą chować się pod każdym kamieniem czy w każdej spróchniałej gałęzi.
Okay. Oh, yes.
Okay, I can see a web.
Widzę sieć.
Where's the spider?
Gdzie jest pająk?
Oh, she's getting up. I got her. I got her.
Mam go.
There she is. Ah.
Oh, it looks good. So do you think that's maybe a new one?
Wygląda nieźle. Myślisz, że to nieznany gatunek?
Don't know, don't know.
Nie wiem.
It might be. I mean, it doesn't have thick fourth legs or very thick front legs.
Możliwe. Pierwsza zdobycz wygląda obiecująco.
What we need is a female, however.
Jednak niewielki
This if
Okay,
samiec nie dostarczy
this is a
so I have to look around.
wszystkich odpowiedzi.
male, we need a few just to make sure that we've got a female, because this could be quite exciting, you know.
To samiec. Musimy poszukać innych i znaleźć samicę.
It'd be nice to pin these guys down.
Miło byłoby zebrać całą kolekcję.
They get a lot bigger than that, I think.
Myślę, że osiągają znacznie większe rozmiary.
So we'll see if we can find another one.
Szukamy następnych?
Okay.
Jasne.
Yeah, it's moist. This is rainfall. Careful here.
Młode samce nie wykazują wszystkich cech charakterystycznych dla swojego gatunku. Aby zidentyfikować nowy, doktor Raven musi znaleźć dojrzałą samicę. Powinna kryć się gdzieś w pobliżu.
So let's have a look under that one.
Zajrzyjmy tam.
Is there?
Dobrze.
Oh, look, there she is.
Jest.
Oh, yes.
Oh, beauty. And look at that,
Przepiękna.
Ah,
I zupełnie
completely different. Yep.
not down in any way.
inna. Rzeczywiście. I żadnej norki.
No burrow at all. We better get down to work.
Bierzmy się do pracy.
See if we can get her, huh?
Spróbujmy ją złapać.
Mm-hmm.
We'll just uh, see how she's gonna go.
Zobaczymy, co zrobi.
Now let's see if we go in there. Okay.
You got her.
Masz ją.
Oh, she's beautiful, yeah.
Jest prześliczna.
So it's not too bad to get them here.
Nieźle.
Yeah, they're a lot easier to find the ones in the desert.
Łatwiej je znaleźć niż te na pustyni.
<laughs> Yes, absolutely. Take her home and let me have a look at how the
Zdecydowanie.
Yep.
Zabierzmy ją do domu i zbadajmy.
characters are growing.
Jasne.
Okay.
Szukamy następnej?
Okay. Next one. I'll just log back.
Ta zdobycz zakończyła misję w terenie. Badacze wracają do bazy.
Kilka tygodni lub miesięcy po godach, w zależności od gatunku, samica tka kokon, w którym składa jaja. Obracając i wentylując kokon, codziennie upewnia się, że jaja się nie zlepiają. Przyszła matka strzeże swojego potomstwa i rzadko oddala się od kokonu. Niektóre gatunki pająków zamykają nawet wejścia do swych norek, by uchronić kokon. Groźna może być nawet mrówka. Po kilku tygodniach małe pajączki zaczynają się ruszać. Niedługo zaczną się wykluwać. Samice niektórych gatunków pająków potrafią pościć przez wiele miesięcy, czekając, aż ich potomstwo przebije delikatną otoczkę. Pajączki są maleńkie i dość niezgrabne, ale już doskonale przystosowane do życia. Setki maluchów ruszają do wyjścia z kokonu. Matka może w końcu odpocząć. Jednak wysoka śmiertelność oznacza, że przetrwa zaledwie jeden na dziesięć pajączków. Dokąd pójdą? Instynktownie wędrują po tropie matki, kryjąc się w pajęczym żłobku. Im ciemniejszy, tym lepszy. Będą tam czekały, aż ich delikatne ciała stwardnieją na tyle, by mogły stawić czoło zewnętrznemu światu.